Dobra, siema widzowie. No dzisiaj tak wyjątkowo nagrywam z głosem. Tylko przez to chyba będę miał garba. Dobra, czekajcie. Kurde. O. Dobra. Mam już ogarnięte. Oj. Czekajcie. Czekajcie.
Halo?
No halo.
Kapi, idź do Grysowa. Kupię mi sprinkler.
Dobra. Już lecę. Jak coś ja w ogóle nagrywam na YouTubie. Czekaj, nie wiem, czekaj, powiedz coś do widzów.
Siema, widzowie.
Dobra, nie wiem, czy słyszeliście, ale mam nadzieję, że tak. What is Paskakula? Hey, what is Paskakula? Kurno, same gówno. Dobra. Ogólnie, no, jak coś gram w Grow a Garden. Sobie pozbieram roślinki, zobaczę, ile z tego będzie. Poczekajcie. No nie, to jest kolejny troller. Kurna. Dobra, Purple Dahlia. Mangos, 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 mangos. Coconut, coconut. O, golden coconuty. I zajebiście. Co? Kurwa, nie rozumiem. Your pet równa się gift. Nie rozumiem. Ja! No dobra, w sumie. To chciałem tylko powiedzieć. No i nara.